Polska Mówi, Bronisław Komorowski, były prezydent Polski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa.
Panie prezydencie, jak pan słyszy czy czyta e, takie sformułowania prezydenta Stanów Zjednoczonych na temat e, prezydenta Ukrainy Zełenskiego, cytuję, mm, dyktator bez wyborów, e, takie porady, e, żeby działał szybko, ponieważ nie będzie miał kraju, oskarżenia o wybuchu wojny. Co pan sobie wtedy myśli i jakie jest pana zdanie na ten temat? Czy to jest e, jakaś próba, e, nie wiem, mediacji jakichś takich niepopularnych?
Wie pan, akurat dosłownie kilkanaście minut temu rano tam zerknąłem w telewizję polską, która też o tym trochę mówiła i występował pan Czarnek, profesor z KUL-u, bez względu na jakie ma poglądy, to jednak mnie zaskoczył, bo powiedział, że nie należy przejmować się tym, co mówi, jak mówi pan prezydent Stanów Zjednoczonych Trump, tylko patrzeć, co robi. No więc ja muszę powiedzieć, że ja nie mogę tak patrzeć na, na przywódcę największego, największego mocarstwa na świecie, że nieważne, co mówi, bo każde jego słowo ma jednak ogromną moc sprawczą i albo niszczy coś, albo coś buduje. Te słowa, o które pan pyta, prezydenta Trumpa, niszczą. Niszczą zaufanie do Stanów Zjednoczonych, niszczą morale Ukrainy, no i, a służą niewątpliwie jakby umocnieniu propagandy rosyjskiej, putinowskiej, która wmawia, tak jak kiedyś Hitler w trzydziestym dziewiątym roku próbował wmówić światu, że to Polska rozpoczęła wojnę i zorganizował nawet prowokację z, w tej, w Gliwicach, podrzucając trupa w mundurze żołnierza polskiego. No tak dzisiaj niestety pan prezydent Trump próbuje wmówić, może i sobie samemu wmówić jakąś nieprawdopodobną historię, że wielokrotnie mniejsza i słabsza Ukraina napadła nie wiadomo dlaczego na Rosję i jeszcze w efekcie tego, na tej napaści, rozumiem, dwadzieścia procent Ukrainy jest okupowane przez wojska rosyjskie. Jest to tak nielogiczne, tak niesprawiedliwe i tak niemądre, że trudno to nawet komentować. Ja powiem, dla mnie to jest jakiś szczyt amerykański takiej arogancji pomieszanej z ignorancją, z brakiem wiedzy. Arogancja, pewność siebie, pewność co do wygłaszanych tez yy, idzie w parze niestety ze słabym rozpoznaniem tematu.
Ale czy według pana Donald Trump wierzy w to, co pisze, co wypowiada?
Nie mam zielonego pojęcia. Wie pan, no, wydawało mi się, że no nie może być tak, żeby przywódca tak potężnego kraju no, wygadywał tego rodzaju banialuki, yy, nie wierząc w nie, no, <laughs> po prostu tylko tak dla PiSu. No nie wiem, no, nie chcę, nie, nie mam wiedzy na ten temat i aż strach myśleć, że mogą być to bzdury wygadywane tylko i wyłącznie na użytek jakiejś propagandy, w tym wypadku propagandy idącej na rękę Putinowi.
Panie prezydencie, zwyczajem jest to, że mocniejszy pomaga słabszemu. Co według pana teraz się może wydarzyć? Jak mogą potoczyć się dalsze teraz losy tej całej sytuacji?
Wie pan, to ja bym chciał jednak skorygować, co pan powiedział. Nie, nie zawsze jest tak, że to tylko mocniejszy pomaga słabszym. Tak powinno być w życiu i tam, gdzie są stosowane takie reguły trochę wzięte, tak powiem, z etosu rycerskiego. Ale bo w praktyce jest bardzo często tak, że z różnych powodów, z powodu także na pewne gry interesów oraz z powodu na nadzieję na przyszłość, odwrotnie, to słabsi pomagają temu najsilniejszemu. Tak przecież było z pomocą innych krajów świata zachodniego, Stanom Zjednoczonym, kiedy wysyłaliśmy wojska, między innymi Polska, wojska do Iraku i do Afganistanu. Pomagaliśmy najpotężniejszemu krajowi świata, jakim wtedy także były Stany Zjednoczone, mimo że byliśmy wielokrotnie i jesteśmy wielokrotnie mniejsi. Ale oczywiście w, w ramach polityki realizacji rozsądnych interesów wspólnych, no jest gdzieś taki niepisany kodeks, że ci słabsi, którzy oczekują czegoś od najsilniejszego, który pełni rolę lidera, no, mają prawo jakby oczekiwać tego, że on im da poczucie bezpieczeństwa, a oni mu się zrewanżują w innych kwestiach politycznych, prawda? Tak to już tak to było, no ale tutaj pan prezydent Trump wyraźnie w moim przekonaniu nie chce występować w roli lidera całego świata zachodniego, bo lider to jest ktoś, kto myśli o interesach wspólnych, całości, grupy, której przewodzi, tylko myśli raczej w kategoriach hegemona świata zachodniego i mocarstwa, które chce się bardziej układać z innymi mocarstwami, no w tym wypadku, jak się wydaje, kosztem słabszego, czyli Ukrainy.
Czy my jesteśmy, panie prezydencie, w stanie samodzielnie jako Europa bez wsparcia Stanów Zjednoczonych obronić się w razie jakiejś napaści na, na nasz kraj czy na, na Europę?
Oczywiście we współdziałaniu ze Stanami Zjednoczonymi w ramach NATO, gdzie amerykański potencjał wojskowy stanowi chyba około czterdzieści procent potencjału całości NATO, no bez Stanów Zjednoczonych będzie o wiele trudniej. Ale trzeba pamiętać o tym, że Europa czy reszta świata zachodniego, bo tu nie mówimy tylko o Europie, no jednak dysponuje potencjałem, potencjalnym potencjałem militarnym, może dysponować o wiele większy niż ma w tej chwili, bo gospodarka europejska no jest na przykład od rosyjskiej wielo, wielokrotnie większa. No gospodarka rosyjska jest wielkości gospodarki jednych Włoch. Taka jest prawda. Natomiast oczywiście Rosja jest rozległa terytorialnie, ma surowce i tak dalej. No ma przede wszystkim determinację. Europie potrzeba jest determinacji w wykorzystaniu tych, tego potencjału, który drzemie, zarówno jeśli chodzi o siłę gospodarki, siłę finansów, jak i potencjał ludnościowy. No przecież Europa wzięta, tak powiem, zusammen do kupy, no jest to jedno z najbardziej, tak powiem, ludnych i demograficznie jednak mocnych rejonów świata. Więc to jest pytanie o odwagę polityczną. Jestem przekonany, że im bardziej Europa będzie zdobywała się na, na potencjalnie możliwą samodzielność, tym bardziej Stany Zjednoczone będą chciały z Europą współpracować, no bo Stany Zjednoczone mają interesy światowe, gdzie będą musiały szukać sojuszników. Przykładem może być ten właśnie Afganistan czy Irak. To Stany Zjednoczone nas potrzebowały, Europy potrzebowały, a nie my w tym wypadku Stanów Zjednoczonych. Jeśli Stany Zjednoczone będą szły w kierunku wojny celnej z wszystkimi, to znajdą się w bardzo trudnej sytuacji. Ja uważam, że to dzisiaj tak wygląda, że prezydent Trump może prowadzić taką politykę nie szukania sojuszników, tylko kupowania, kupowania na przykład właśnie jakiejś, kupowania na przykład Rosji kosztem ustępstw, kosztem Ukrainy. To tylko dzisiaj, za parę, myślę już to za parę miesięcy Według mnie okaże się, że ta polityka się nie sprawdza i że trzeba i także do, dokonywać w ramach polityki Stanów Zjednoczonych jednak liczącej się korekty na rzecz szukania, podtrzymywania i sojuszu z, z Europą, sojuszu także i z Polską i być może podtrzymywania właśnie wsparcia dla niepodległości Ukrainy.
Czy według pana nie zabraknie w Europie takiej politycznej odpowiedzialności i odwagi, abyśmy razem mogli budować tą bezpieczną Europę w razie konfliktu zbrojnego?
Wie pan, no, to nie jest pytanie o przyszłość, tylko już o teraźniejszość i o przeszłość. Europie brakuje takiej determinacji, brakuje takiego, takiej, takiego przekonania, że nie tylko musi się zdobyć na jakąś większą, zbudowanie większej własnej siły, ale że może to zrobić skutecznie. No, Europa dzisiaj przeżywa trudności, kłopoty, bo nie ma takiego wyraźnego przywództwa. Niemcy y, są na tydzień przed wyborami. Francja ma swoje określone bardzo poważne kłopoty wewnętrzne. W Polsce też idą wybory prezydenckie, więc to jest taki moment trudny z punktu widzenia stworzenia jakiegoś przywództwa europejskiego mocnego. Ale tak, no wybory w Niemczech się dokonają niedługo. Wszystko na to wskazuje, że będzie, prawda, nowy kanclerz z, z, ze strony chadecji niemieckiej. I być może to będzie początek takiego procesu stabilizowania się tych takiej czołówki europejskiej, do której będą dołączały inne kraje. No my też, no, problem Polski polega na tym, że my mamy do wyborów prezydenckich kawał drogi jeszcze, bo to do maja, i mamy problem w postaci nieprawdopodobnie silnej, silnej polaryzacji politycznej i takiej, no powiedziałbym, nadmiernej wojny politycznej wewnętrznej. No ale tutaj trzeba patrzeć z nadzieją. No Włochy jakoś przez to przeszły. Europa, integracja europejska jest programem bardzo trudnym. Trudnym także w bieżącym zarządzaniu. Ale jeżeli popatrzymy na Europę, na Unię Europejską, jaką ona była trzy lata temu i jest dzisiaj pod wpływem poczucia zagrożenia przez Rosję, no to przecież jest, jest tak powiem, niebo a piekło. No bo dzisiaj te główne kraje europejskie, ale i po, powiedziałbym pozaunijne, bo na przykład Wielka Brytania, no są bardzo zdeterminowane w zakresie wspierania Ukrainy jako liczącego się tak powiem, liczącej się tarczy chroniącej także i wolność całej Europy i bezpieczeństwo. Więc zmieniła się polityka i Francji, i Niemiec, i Włoch w stosunku do Rosji. No i wszyscy widzą potrzebę powstrzymywania Putina, a nie przekupywania kosztem Ukrainy. Tutaj bardziej zdeterminowana w obronie wolności naszej i waszej są nie Stany Zjednoczone pod przywództwem Trumpa, a Unia Europejska i te liczące się kraje, na przykład jak Wielka Brytania, poza Unią.
Panie prezydencie, do niedawna y, mówiliśmy bardzo często i czuliśmy się, mieliśmy takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie komfortu. Y, zawsze w odpowiedzi y, na jakieś pytania, jeśli będziemy zaatakowani, to artykuł piąty zadziała i tak dalej. Natomiast y, w tej chwili to się troszeczkę y, zmienia y, i mam takie pytanie, a artykuł trzeci mówiący o tym, że wszyscy między innymi powinniśmy we własnym zakresie działać, współpracować na rzecz bezpieczeństwa i tak dalej i kłaść odpowiednie środki, nakłady na bezpieczeństwo. Czy to w tej chwili się zmieniło, czy to się wypełnia? Bo tak naprawdę do niedawna oprócz Turcji, czy oprócz dwóch państw, które dołączyły, to reszta krajów nie bardzo, że tak powiem, inwestowała i spełniała ten artykuł trzeci.
No tak, częściowo się z panem zgodzę, bo Polska od czasu, gdy byłem ministrem obrony narodowej, uzyskała dwa procent produktu krajowego brutto. Przeprowadziłem w Sejmie odpowiednie ustawy i z tych pieniędzy już zostały zakupione i samoloty F szesnaście, i Rosomaki i tak dalej, więc Polska już od dwa tysiące pierwszego roku zrealizowała wtedy ten wspólnie usta- ustalony limit wydatków, czy obowiązujący y, poziom wydatków w NATO i za nami wtedy poszły też inne, niektóre inne kraje. Może nie największe, ale za to bardzo zdeterminowane. Mam na myśli na przykład Estonię. Estonia wprost mówiła, że to czerpiemy doświadczenie z Polski i robimy też ten sztywne, tak powiem, uzależnienie poziomu wydatków na obronę od wzrostu rozwoju gospodarczego, od wzrostu P K B. Więc to się działo, tyle że za wolno. Polska była w porządku od dwa tysiące pierwszego roku, a inne kraje, takie na przykład jak Niemcy, mówiły tak, no ale my co prawda nie wydajemy dwóch procent P K B, ale nasz poziom wydatków ze względu na ogrom naszego P K B jest i tak na wysokim bardzo poziomie. Wydaje mi się, że to ten sposób myślenia się zakończył w Europie, szczególnie w Europie Wschodniej i w Europie Środkowej. No być może Hiszpania, która nie odczuwa, nie czuje tego oddechu niemiec, rosyjskiego niedźwiedzia na plecach, no myśli inaczej, prawda? Ale już Niemcy, już Francja i inne kraje, Holandia myślą zdecydowanie tak, jak trzeba. Częściowo jest to zasługa prezydenta Trumpa, który o tym mówił od dawna w sposób mało grzeczny zresztą, ale w największym stopniu jest to zasługa Putina, który po prostu nieźle no, nastraszył Europę perspektywą dalszych konfliktów i dalszych agresji. I pod wpływem doświadczeń wojny rosyjsko-ukraińskiej licząca się część krajów unijnych już albo wdraża podwyższanie budżetów obronnych, albo to zapowiada. Słusznie prezydent Trump będzie na to kładł nacisk. Polska jest pod tym względem w porządku. Uzyskała Polska także i zwolennicy zwiększonych wydatków na obronę uzyskali dodatkowe wsparcie w tej chwili po przyjęciu do NATO Finlandii i Szwecji. Bo to są kraje, te kraje skandynawskie, szczególnie Szwecja, ale i Finlandia. Oni doskonale pamiętają czasy, kiedy byli zupełnie neutralni. A neutralność kosztuje o wiele więcej, jeśli chodzi o wy-, wymogi wydawania pieniędzy na obronę, niż bycie w bloku militarno-politycznym. Więc oni to doskonale rozumieją, że muszą utrzymać, a nawet zwiększyć wydatki na obronę, no bo też oni czują, są blisko Rosji, prawda? No, przez Bałtyk to tak prawie jak rzut beretem. Więc, więc, więc i w NATO zmieniła się trochę struktura takiego wewnętrznego podziału, gdzie rośnie ilość krajów, które są absolutnie zdeterminowane w kwestii nie tylko zwiększenia wydatków narodowych jakby na obronę, ale również położenia większego nacisku na przykład na wspólne zakupy uzbrojenia, zawsze będzie taniej, na ko- koordynację i kooperację przemysłu zbrojeniowego krajów europejskich, no i, i także być może dalej na przykład w kwestiach amunicji na przykład. Tyle, że to idzie wolno, to idzie zdecydowanie za wolno. Nikt jeszcze nie znalazł sposobu na jakieś przyspieszenie tych młynów mielących, politycznych młynów europejskich, bo to jest skomplikowana machina, to jest tyle krajów, tyle podmiotów o różnych często interesach, że tu się na skróty nie bardzo daje iść, a czas mija.
Panie prezydencie, Panie prezydencie.
Jeśli chodzi o Rosję, fabryki tam działają, że tak powiem, w systemie tym wojennym. Na Białorusi są nabory cały czas organizowane. Od tak naprawdę szkolnej ławki przygotowywani są ludzie, dzieci do, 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 do wojny, do, do walki. Czy to może świadczyć o tym, że Rosja może nas zaatakować w ciągu najbliższych lat? Bo nie chciało nam się wierzyć, że Ukraina zostanie zaatakowana, będzie wojna pełnoskalowa, a jednak stało się. Teraz nie chce się wierzyć o tym, że może to spotkać nas. Ale czy to jest realny scenariusz?
Wie pan, ja bym te uzupełnił tę pana, pana, tą pana wyliczankę. Jeszcze jedno, nie chciało, nie chciało się wierzyć i mało kto wierzył w to, że Ukraina zaatakowana przez o wiele potężniejszą Rosję się obroni, a się obroniła.
Prawda.
I obroniła się w znakomitym stylu, dając nie raz, nie dwa, nie trzy łupnia potężnego, jak się wydawało, była budowana legenda, nie do pokonania armii rosyjskiej. No, pękł ten mit niezwyciężoności armii rosyjskiej. Ona ujawniła swoje głębokie słabości i mankamenty. No i w związku z tym trochę w innej sytuacji pytamy o to, czy my byśmy mieli szansę, jak pan, jak rozumiem pana pytanie, w obronie przed atakiem rosyjskim. Więc chciałbym jeszcze tytułem wstępu powiedzieć, że na pewno dopóki trwa wojna na Ukrainie, to Rosja jest niezdolna do, w moim przekonaniu, do poszerzania frontu i zaatakowania innych krajów, szczególnie krajów natowskich. Co będzie, jeżeli będzie zawarty jakiś koślawy kompromis polityczny kosztem Ukrainy, a to jest różnica, bo niewątpliwie wtedy Rosja będzie czuła, że i wojna jej uchodzi na sucho i że może przynosić profity, a nie straty. Stąd jest tak ważne, żeby Zachód nie opuścił Ukrainy, żeby Zachód do końca dbał o to, aby to Rosja zapłaciła jak największą cenę nie tylko za wojnę, ale cenę za pokój. Agresor powinien płacić to, a nie ofiara. Więc ja myślę, że rzeczywiście jest taki moment trudny, bo rosyjski przemysł został w znacznej mierze przestawiony na tory wojenne.
Produkuje coraz więcej uzbrojenia, tylko wie pan, no, jest takie stare powiedzenie, że na bagnetach się nie da długo siedzieć. No to państwo, które przestawia się na tory wojenne, albo musi zaatakować i wykorzystać to, że jest do przodu w stosunku do innych, jeśli chodzi o produkcję zbrojeniową, mobilizację zasobów ludzkich i tak dalej, i tak dalej, no albo będzie bankrutowało. Rosja ma doświadczenie bankructwa Związku Radzieckiego, prawda? Który się zamachnął też i Armia Czerwona tu na Afganistan i przegrali. Więc ja myślę, że no dzisiaj Rosji się, po prostu Rosja jest za słaba, żeby zaatakować kraje natowskie, ale powiem takie kraje jak na przykład Mołdawia, właśnie jak mają się czego obawiać, ale mają się także czego obawiać niekoniecznie agresji militarnej, tylko to może być agresja polityczna. Przykładem jest to, co się wydarzyło w Gruzji, prawda? Zmontowanie, <clears throat> zmontowanie operacji polityczno-propagandowej, która przyniosła efekty w postaci no, przesunięcia się sympatii gruzińskich, które wydawały się nie do zmienienia, bo Gruzini właściwie przez całe pokolenia nienawidzili Rosji i się bali. No jednak zbudowała, Putin zbudował bardzo silne własne wpływy. To samo dzisiaj się dzieje w Mołdawii. Co się wydarzy, jeśli załamią się, załamie się morale Ukrainy pod wpływem poczucia, że została porzucona przez Zachód, też nie wiemy. Można sobie wyobrazić i taki scenariusz, że część opinii publicznej ukraińskiej powie, no trudno, Zachód nas zostawił, zdradził, tak jak myśmy mówili, prawda, o Jałcie yy, kiedyś, no zostawili nas, zdradzili, no to nie ma rady, trzeba, ko- trzeba kooperować, czyli inaczej, prawda, współpracować z Rosją. Tak jak polscy komuniści mówili, no trzeba współpracować ze Stalinem, bo on jest potężny, a Zachód nas zdradził. No więc różne procesy mogą zachodzić, niekoniecznie musi być to agresja militarna.
Czy patrząc na tę sytuację pomiędzy teraz w zachowaniu Donalda Trumpa z Putinem, to czy możemy powiedzieć o zdradzie Trumpa, zdradzie Ukrainy, zdradzie Zełenskiego?
Znaczy, przypomnijmy, że Ukraina nie jest związana żadnym układem sojuszniczym, prawda, umową sojuszniczą z in-, krajami, z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi, ale Stany Zjednoczone w dziewięćdziesiątym czwartym roku były jednym z krajów, które udzieliły na piśmie gwarancji Ukrainie.
Że w zamian za oddanie Rosji arsenału jądrowego, bomb atomowych, w zamian za to dostali gwarancję nienaruszalności terytorium i, po, i bezpieczeństwa, między innymi ze strony Stanów Zjednoczonych. I Ukraińcy mają prawo czuć się dzisiaj zdradzeni przez świat zachodni, szczególnie przez Stany Zjednoczone prezydenta Trumpa, no, z tytułu niewykonania tak oczywistej i jednoznacznej deklaracji o gwarancjach bezpieczeństwa. I z tego powodu Ukraina ma też nie tylko prawo, ale i obowiązek wątpić co do jakichkolwiek papierowych deklaracji, który, za którymi nie stanie żadna realna siła czy żaden realny interes i, i jakaś wola zbiorowa obrony Ukrainy na wypadek, jeśli zgodzi się na jakąś formę rozejmu i czy pokoju.
To mogłoby być jakimś narzędziem w negocjacjach według pana, takim skutecznym narzędziem teraz w chwili obecnej. Sankcje działają odpowiednio, wystarczająco?
Sankcje działają. One działają w tej chwili nie tylko na Putina, ale i na prezydenta Trumpa. No bo Europa może odpowiadać na takie wysyłane sygnały, że tu Stany Zjednoczone czy prezydent Trump się umówi z Putinem, bez Ukrainy, bez Europy. No Europa nawet nie musi nic przypominać, tylko mówi, no ale to, czy cofniemy sankcje, czy je utrzymamy, to będzie zależało od nas, a nie od Stanów Zjednoczonych. Więc to, czy utrzymamy wsparcie militarne i finansowe dla Ukrainy, też zależy nie od pana, panie prezydencie Trump, tylko od nas. Więc Europa ma tutaj pewne możliwości przypominania Stanom Zjednoczonym, że jest konieczna koordynacja polityki świata zachodniego i konieczne jest prowadzenie wspólnej polityki. To leży w interesie i Europy, w moim przekonaniu także Stanów Zjednoczonych, leży w interesie Polski w najwyższym stopniu, żeby było to współdziałanie, no a przede wszystkim Ukrainy. Nie leży w interesie Putina. I tego, i tego się boję, że z tej jedności świata zachodniego mogą próbować, tak powiem, trumpiści zrobić, tak powiem, prezent Putinowi.
Dość często słyszeliśmy nic o Ukrainie bez Ukrainy. Widzimy troszeczkę inaczej. Trump rozmawia teraz z Putinem bez obecności Zełenskiego. Może tak powinno być, nie neguję tego na samym początku. Natomiast czy realny jest scenariusz, kiedy Trump z Putinem się dogadają i Trump powie do Zełenskiego: słuchaj, masz to i to uzgodnione, bierzesz czy nie bierzesz, rób co uważasz, ja się wycofuję. Czy to, czy to w ogóle jest taki realny scenariusz?
Znaczy to, że Trump rozmawia z Putinem, to ze względu takiej estetyki politycznej wielu nie pasuje. Mnie też nie, no bo rozmawia z kimś, co świat, który, z kimś to, kogo świat cywilizowany nazwał bandytą, prawda, i jest przestępcą. No ale polityka ma swoje prawa i powiedziałbym, to, że rozmawiają Stany Zjednoczone i Rosja na temat pokoju na Ukrainie, nie jest niczym zdrożnym. Problem polega na tym, czy to, te rozmowy mają doprowadzić do wspólnego dyktatu Ukra- wobec Ukrainy, czy też mają doprowadzić do jakiejś, do takiej sytuacji, w której właśnie rozpoczną się dopiero negocjacje z udziałem Ukrainy, chciałoby się powiedzieć także i y, przedstawicieli Europy. Y, To by było demonstracją jedności świata zachodniego, a nie by jakby rozwiało wątpliwości co do czego, co do tego, czy to nie jest pomysł na to, żeby, tak powiem, z części terytoriów Ukrainy, z części suwerenności Ukrainy, częściowo z bezpieczeństwa Ukrainy yy, uczynić, tak powiem, zapłacić Putinowi za jakieś inne interesy amerykańskie na świecie.
Panie prezydencie, bardzo panu dziękuję za to spotkanie i za tę rozmowę. Moim i państwa gościem był Bronisław Komorowski, były prezydent Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.